Witam wszystkich bardzo serdecznie na półmetkowym czytaniu dla wodników. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Moi drodzy, wyszły Wam same główne arkana z tarota. Mamy tutaj kartę Sprawiedliwości, kartę Siły i kartę Rydwanu. Ogólnie rzecz biorąc, te półmetkowe czytania, mam wrażenie, że praktycznie w każdym czytaniu pojawiło się co najmniej jedno arkanum główne, ale głowy sobie nie dam uciąć za to. Ale jest bardzo dużo dość wyrazistych i silnych energii, które wokół nas krążą, więc miejcie to na uwadze. Szczególnie, że ogólna wiadomość płynąca z tych kart tutaj to jest to, żebyście nigdy nie wątpili w siebie i w swoje siły. Karta zwierzęca, wyszła Wam karta czapli. Wydaje mi się, że strzelcom również ta sama karta wyszła, ale to mniejsza z tym. Chodzi tutaj o to, żebyście nie poddawali się presji innych osób, żebyście nie padli ofiarą jakiejś manipulacji. Mówię tutaj tak jakby chodzi o to, żebyście nie wątpili w to, że jeżeli będziecie tak jakby trzymać się swojej prawdy, będziecie stawiać na swoim, że spotkają Was za to przykre konsekwencje. Stali o nazwie Odpowiedź jest prosta, wyszła Wam karta o nazwie Tell the Truth, czyli powiedz prawdę. Chodzi po prostu o szczerość, szczerość, na którą naprawdę jest Was stać, tak? I nie musicie się jej obawiać. Tutaj być może Wasze wątpliwości dotyczą sposobu komunikacji tej prawdy w stronę innych osób, tak? Bo być może mieliście różne doświadczenia, czasami mówienie prawdy było przyjmowane z otwartymi rękami, a niekiedy mówienie prawdy spotykało się na przykład z agresją, tak, albo ze złością u innych osób. Dlatego tak jakby te mieszane doświadczenia mogą powodować, że zaczynacie się wahać, tak? I zastanawiacie się, czy przypadkiem pomimo tego, że na przykład widzicie, że coś jest tutaj manipulacją, tak jakby, że ktoś próbuje Was, konkretnie Was zmanipulować, Wy to widzicie, ale tak jakby samowolnie poddajecie się tej manipulacji, bo tak jakbyście obawiali się podjąć ryzyko powiedzenia prawdy, żeby tak jakby uniknąć tej manipulacji albo żeby ją po prostu uciąć, obawiacie, tak jakbyście się obawiali konsekwencji. No więc karty tarota pokazują nam, żebyście nigdy w życiu tak jakby nie wątpili w siebie. Te wszelkie doświadczenia, przez jakie musieliście do tej pory przejść, to były wasze cenne lekcje, tak?
Prawdę można komunikować na wiele różnych sposobów. Tutaj nie chodzi o tak jakby chamską komunikację, oczywiście, że nie, tak? Czasami wiadomo, pod wpływem impulsu możemy na przykład użyć nieodpowiedniego tonu, tak? Nieodpowiedniej głośności, tak? Za głośno coś po prostu powiemy i ktoś się może poczuć urażony, tak? Albo dość tak jakby bez ogródek, tak? Komunikujemy naszą prawdę i inne osoby, niektórym osobom może być to po prostu trudno przełknąć, tak? Taki twardy kawałek chleba, że tak powiem, bo niektóre osoby po prostu nie są przyzwyczajone do szczerości, są raczej przyzwyczajone do mydlenia oczu, tak? Do, jak ja to mówię, do profesjonalizmu, tak jak mi zawsze profesjonalizm kojarzy się po prostu ze sztucznością, tak? Według mnie, jeżeli chodzi o profesjonalizm, tam nie ma miejsca na prawdę. Profesjonalizm to jest po prostu zakładanie maski, to nie jest naturalna osobowość, to nie jest naturalne zachowanie, tylko po prostu wyszkolone, tak jakbyśmy byli włożeni w pewne ramki, poza które za żadne skarby świata nie możemy po prostu wyjść, bo wtedy już tak jakby gubi się to poczucie profesjonalizmu, tak, na takiej zasadzie. I tutaj być może właśnie tego mogą dotyczyć Wasze rozterki, że na przykład możecie się obawiać powiedzieć prawdy, bo jeżeli na przykład chodzi o środowisko pracy, no to ktoś może uznać, że zachowujecie się nieodpowiednio, tak, że w pracy tak się nie zachowuje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale nie mylmy zachowania z informacjami. Prawda to jest informacja, to są informacje prawdziwe. Zachowanie to jest sposób przekazywania tych informacji. Dlatego nad tym, mam wrażenie, tutaj się zastanawiacie, być może to jest powodem tego waszego wahania, ale tutaj no, te karty z tarota pokazują zdecydowanie, że przede wszystkim sprawiedliwość jest po waszej stronie, wy macie tą prawdę w ręku, tak? Macie i nie powinniście wahać się jej użyć. Poza tym karta sprawiedliwości również pokazuje nam, że jeżeli podejdziecie do tematu rozsądnie i dojrzale, nic wam nie grozi. Również z kartą siły, ta karta nam pokazuje waszą pewność siebie i być może nawet i niektórzy z Was nie do końca są w stanie rozpoznać siebie w tej sytuacji, kiedy tak mocno się wahają tutaj w czymś, tak? I zaczynają wątpić we własne siły. Nie, nie róbcie tego. Macie tą pewność siebie, macie te siły, wiecie, jak ujarzmić tego lwa, tak? Po prostu wyobraźcie sobie siebie właśnie tak, jakbyście stali naprzeciwko jakiegoś lwa, któremu trzeba powiedzieć, że no sorry, mięso się skończyło, tak? Ja jestem jedynym mięsem, ale mnie się nie je.
I po prostu to trzeba zakomunikować temu głodnemu lwowi, tak? Ale trzeba to właśnie zrobić w taki sposób, żeby jednak Was nie ukąsił na takiej zasadzie. Może głupkowate porównanie, ale w pewien sposób obrazuje te energie, które nam się tutaj pojawiły. Tutaj też być może chodzi o pewnego rodzaju ogładę, tak? Być może to jest dla Was po prostu test, w jaki sposób komunikujecie swoją prawdę i tutaj możecie, tak jakby macie szansę wprowadzić pewne modyfikacje co do tego, w jaki sposób się komunikujecie i po prostu możecie zobaczyć, jakie rezultaty z tego wynikną. No i oczywiście karta Rydwanu jest to karta zwycięstwa, jest to karta kontroli, jest to karta, w której to Wy górujecie, tak? Czyli że Wasze będzie na wierzchu, tak czy siak. Więc tak naprawdę jedyny wysiłek, jaki musicie w całej tej sytuacji włożyć, to jest to, żeby zapanować nad tonem swojego głosu, żeby zapanować nad tym właśnie sposobem komunikacji, żeby nikogo nie urazić, ale żeby jednak mimo wszystko przekazać te informacje i tą prawdę, która ma być przekazana, żeby tak jakby uniknąć pewnych konsekwencji, które mogłyby Was spotkać, jeżeli byście na przykład tej prawdy nie powiedzieli. Jeżeli byście położyli uszy po sobie, jeżeli byście zaakceptowali tą manipulację, która jest tutaj w tym momencie oczywista, tak? Tarot pokazuje, że energie Wam sprzyjają, macie pełen potencjał, macie ogromną pewność siebie, macie tą siłę, żeby jesteście w stanie poradzić sobie w tej sytuacji. Tylko tutaj te wątpliwości, które się pojawiają, to jest walka po prostu z samym sobą i to jest też praca nad sobą. To by było na tyle. Mam nadzieję, że co najmniej część z Was była w stanie skorzystać z tego czytania. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i oczywiście zapraszam Was na następne czytania.